<laughs> Nie, moje dziecko nie będzie oglądać telewizji. To przecież niezdrowe, to opóźnia rozwój, zaburza koncentrację w życiu. Tak chyba myśli większość mam na początku macierzyństwa. Ja też tak mówiłam. Do czasu, kiedy urodziło się moje drugie dziecko. Obu karmiłam piersią, rodzina za granicą, mieszkamy w Niemczech, mąż 10 godzin w pracy i teraz męcz się, urobiona matko Polko, tak? Chciałaś dzieci z małą różnicą wieku? No to cierp. Cieszę się, że jednak w porę zrozumiałam, że moje potrzeby też są ważne. Że ja jako mama w domu jestem w zasadzie najważniejsza. Dlaczego? Bo zadbana, pełna energii mama to szczęśliwe dziecko. Zatem, jeżeli jesteś zmęczona, przeciążona, marzysz o 20 minutach ciszy i spokoju, to nie jesteś złą matką, jeśli włączysz dziecku wartościowy program. Tak? Jesteś człowiekiem. A zmęczona mama to nieefektywna mama. I odpoczynek to nie jest jakiś luksus, to jest po prostu potrzeba. Potrzeba każdej z nas, każdego człowieka. Moje dzieci mają obecnie 7, 5 i 3 latka. I naprawdę oni nigdy sami nie proszą o telewizję. Jak w tygodniu zresztą są w przedszkolu, to nie oglądają wcale. Oglądają tylko w weekendy, no albo jak są w domu z jakiegoś tam powodu. I tylko wtedy, kiedy to my rodzice, kiedy to ja jako mama potrzebuję chwili odpoczynku. Oni bardzo dobrze znają reguły. Jak już oglądają wszyscy cała trójka, to każdy ma swoje 15 minut do wyboru, do decydowania, z tego co ja proponuję oczywiście. Nie ma awantur, kiedy skończy się czas oglądania i według mnie jest to naprawdę zdrowa relacja z ekranem, nikomu krzywda się nie dzieje, a przy okazji, kiedy to ja jako rodzic decyduję, co mogą oglądać, to mogę powiedzieć, że oni naprawdę coś z tego wynoszą. Często na Instagramie dostaję pytania, jak sprawić, by dziecko nie rzucało się na telefon czy telewizor, bo wiele mam właśnie ma z tym ogromny problem. I co ja tu polecam? Przede wszystkim właśnie ty jako mama wybieraj treści, które uczą, inspirują i rozwijają. Listę właśnie takich moich pewniaków znajdziesz w opisie tego filmu, stąd ten tytuł. Ale to jest taka lista dla 3-4 latków plus. Bo jak moje dzieci były mniejsze, to też te treści były dostosowane do ich wieku. Stawiałam wtedy na <laughs> przede wszystkim wolno, wolno zmieniające się obrazy i najlepiej realne ujęcia, taki świat realny, rzeczywisty, zresztą jak to jest w metodzie Montessori, którą uwielbiam, a nie na jakieś latające świnki. Tu a propos, <laughs> nie polecam popularnej świnki czy piesków. Szczerze, ja nie włączyłam by tych bajek nawet pięciolatkowi. A co dopiero młodszym. Na przykład mój najstarszy syn, mając 18 miesięcy, Tak, 18 miesięcy on już oglądał. <laughs> Ale jedyne, co oglądał, to były przejazdy pociągów kolejowych. On miał wtedy fazę na pociągi. Takie realne sceny, bardzo wolno zmieniające się obrazy. Hitem, pamiętam, było, możecie sobie wpisać, jak macie fana pociągów, Parowozy 2018. No genialny film po prostu. On zawsze na tym zasypiał. I dlaczego mu zaczęłam włączać telewizję? Bo mieszkając w Niemczech nie mieliśmy kontaktu z rodziną. Byłam przed porodem, tak? 2 tygodnie przed porodem, gdzieś mniej więcej zaczęłam z tą telewizją, po to, że jak babcia, która miała przyjechać na poród, przyjechała tydzień wcześniej, to żeby miała jakieś narzędzie do pomocy, kiedy naprawdę poród się zacznie wtedy, kiedy ona będzie go musiała uśpić wieczorem sama, a on do tej pory zasypiał tylko na piersi. Więc nie dość, że on jej nie znał, no to jeszcze ona miała go uśpić. Ja musiałam mieć jakieś narzędzie. I cieszę się, że to wprowadziłam, bo faktycznie tak się stało, że myśmy o 16 pojechali do szpitala. Nasza babcia wpadła sama w stres, bo ten kontakt jeszcze nie był na tyle bliski. Słuchajcie, babcia przyjechała tydzień przed porodem i mój syn potrzebował 4 dni, żeby ją zaakceptować na tyle, żeby został z nią sam w pomieszczeniu. On naprawdę się jej bał. Ja miałam, nie, ja się nie stresowałam porodem. Ja się stresowałam tym, jak starsze dziecko przeżyje te kilka dni beze mnie. Jak przeżyje bez nas, tak? Bo chciałam, żeby mąż był przy drugim porodzie. I tylko dzięki temu, że miałam to narzędzie, naprawdę gładko wszystko poszło, bo moja teściowa wrzuciła go do bujaka, takiego drewnianego, wiecie, tam co się wchodzi po górze. Wyłożyła mu to poduszkami i włączyła mu te pociągi. I on tak zasnął wieczorem. Obudził się o 1:00 na karmienie, ale dosłownie minutę później mój mąż wszedł do mieszkania. Tak więc ja miałam to narzędzie w ręce. Więc to, co polecam, to sięgać po to narzędzie naprawdę tylko wtedy, kiedy potrzebujesz. I u mnie jest to teraz czas, kiedy ja potrzebuję się w spokoju położyć na chwilę, zdrzemnąć, naładować baterię. Jak dzieci były mniejsze, sadzałam je na sofie, odpalałam coś z poniższej listy, albo jak były młodsze, to coś innego, spokojnego i kładłam się obok. I oni naprawdę nie potrafili długo wysiedzieć przed telewizją. To było 20-30 minut i po tym czasie oni już wstawali, odchodzili i zaczęli robić swoją robotę, <laughs> którą robili wcześniej. Ale mi to wystarczyło, żeby naprawdę się naładować. Więc to nie jest tak, że dziecko będzie chciało siedzieć od rana do nocy od razu przy tej telewizji, że ono się zniszczy, to dziecko. Przynajmniej moi tak mają i to każde jedno po kolei, mimo że każde jest różne. Teraz nawet jak są starsi, to po godzinie, jak nam się zdarzy czasami ta godzina, oni już naprawdę, oni już chodzą po ścianach, stają na głowie i zaczynają zajmować się czymś innym. I tym sposobem telewizja naprawdę stanie się takim narzędziem do wykorzystania na gorszy czas, albo chociaż nawet podczas inhalacji, a nie czymś, co krzywdzi twoje dziecko. Choć znając życie, i tak się znajdą osoby, które pod tym filmem napiszą mi, że telewizor to jest wielkie zło.
Macie prawo do tego oczywiście, każdy ma swoje przekonania. Ja dzielę się swoimi i naprawdę nie czuję się złą matką, że moje dzieci czasem zobaczą telewizję. W opisie tego filmu znajdziesz listę sprawdzonych programów, które polecam. Moje dzieci je uwielbiają, a ja wiem, że uczą się przynajmniej czegoś wartościowego. I wiedz, że nie jesteś gorszą mamą, jeżeli korzystasz z telewizora. Jesteś mądrą mamą, jeśli robisz to świadomie. I pamiętaj, szczęśliwa, spokojna mama to największy prezent, jaki możesz dać swojemu dziecku. Dziecko naprawdę czuje te nasze emocje i jeżeli przez cały dzień chodzisz zmęczona, wkurzona, zirytowana już, tak, bo mało spałaś w nocy, bo dziecko nie spało i przydałoby ci się chociaż na chwilę odpocząć, to według mnie bardziej krzywdzące dla dziecka jest właśnie ten twój nastrój niż pół godziny przed telewizją, podczas którego ty możesz się naładować i zupełnie inaczej potem podchodzić do swojego dziecka, tak? Przez następną połowę dnia. Tyle w temacie. Jeżeli chcesz więcej takich treści, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, które mają odciążyć Cię w codzienności. A jeżeli chciałabyś dowiedzieć się więcej o tym, jak zorganizować dom z małymi dziećmi, mieć więcej spokoju, porządku i czasu dla siebie, to koniecznie zajrzyj do mojego kursu Mama ma czas. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Do zobaczenia.